Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do krótkiego, przedświątecznego, prezentowego materiału o Huawei Watch D. Huawei Watch D, czyli zegarek, który został wypuszczony niedawno przez Huawei'a, który zdecydowanie jest dedykowany przez tą firmę dla osób, które chociażby mają problemy z ciśnieniem, mają problemy z różnego rodzaju aspektami swojego zdrowia i niestety są uzależnieni chociażby od pomiarów, częstych pomiarów ciśnienia, tak aby je na cały czas kontrolować. No i oczywiście Huawei wyszedł naprzeciw tym potrzebom, stworzył właśnie zegarek Huawei Watch D, który ma bardzo zaawansowany i bardzo precyzyjny ciśnieniomierz, który jest ukryty tutaj właściwie w pasku tego zegarka i w czujnikach, sensorach, które zegarek ma właściwie pod spodem, które dotykają bezpośrednio do naszego nadgarstka. Jest to oczywiście także, powiedzmy, taki zwykły smartwatch, tak więc oczywiście jeżeli osoba na przykład starsza jest bardziej aktywna, to tym bardziej lepiej, bo jak najbardziej mamy tutaj wbudowanego GPS-a, mamy wiele opcji ćwiczeniowych, tak więc jeżeli na przykład zastanawiacie się nad jakimś prezentem dla chociażby osoby starszej, dla jakiegoś seniora, który jest aktywny, no to tym bardziej taki zegarek będzie dla niego naprawdę świetnym wyborem. Mamy multum trybów ćwiczeniowych, mamy wbudowanego GPS-a, jak wcześniej wspominałem, no i przede wszystkim mamy ten zaawansowany ciśnieniomierz, który jak najbardziej właściwie w każdym momencie dana osoba będzie mogła sobie to ciśnienie zmierzyć. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, jest to naprawdę bardzo precyzyjny pomiar. Porównywałem z ciśnieniomierzem takim dedykowanym, który akurat miałem w domu i faktycznie, powiedzmy, te wyniki, które miałem kiedyś, które mam obecnie, się pokrywają z tym, co pokazuje nasz zegarek. Tak więc tutaj moim zdaniem wielkie brawa dla Huawei'a, że udało im się zrobić tak precyzyjny sprzęt. Z drugiej strony oczywiście te wszystkie pomiary będziemy mogli sobie po prostu przenosić na telefon. Wystarczy zainstalować na nim aplikację Huawei Zdrowie i ten telefon tak naprawdę może być właściwie dowolnym telefonem systemem Android, czy na przykład Huawei również, który jest na Androidzie, czy chociażby nawet iPhone z iOS-em. Zegarek jest naprawdę bardzo szeroko kompatybilny z różnymi urządzeniami i właściwie problemu z tym, aby chociażby go połączyć, czy te pomiary, parametry, właściwie chociażby na przykład jeżeli chodzi o ciśnienie tętnicze, czy na przykład po prostu o jakieś sesje ćwiczeniowe, z synchronizacją problemów nie ma. Tak więc naprawdę jest to ciekawy sprzęt, jest wykonany bardzo solidnie, jest troszeczkę większy niż te wszystkie przeciętne smartwatche, natomiast no za sprawą tego, że mamy tutaj właśnie ten, powiedzmy, taki pasek w środku, który ma taką pompującą się poduszeczkę, tak aby ten wynik pomiaru ciśnienia tętniczego był jak najbardziej precyzyjny. Mimo wszystko zegarek i tak, powiedzmy, jak na swoje wymiary jest bardzo kompaktowy i na nadgarstku właściwie kiedy się przyzwyczaimy, praktycznie w ogóle go nie odczuwamy, tak więc to jest dużym plusem. Oczywiście świetny AMOLEDowy ekran, automatyczna regulacja jasności, no i zegarek wydaje mi się, że na spokojnie, jeżeli zainwestujecie w niego, na lata posłuży, bo jego konstrukcja jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze przemyślana, zegarek jest świetnie spasowany, no i jakość użytych materiałów jest naprawdę na najwyższym poziomie. Dodatkowo mamy oczywiście przycisk dedykowany do pomiaru ciśnienia, ten na dole z taką czerwoną obwódką. Wystarczy, że klikniemy w niego i od razu przechodzimy do opcji pomiarów ciśnienia. Możemy tam sprawdzić chociażby ostatni nasz pomiar, oczywiście mamy cały tam rejestr pomiarów, jeżeli przejdziemy sobie dalej, czy na przykład możemy po prostu bezpośrednio kliknąć przycisk zmierz, no i wówczas rozpoczyna się mierzenie ciśnienia. Tak więc to jest naprawdę bardzo fajną opcją. Tak więc jeżeli szukacie naprawdę sensownego sprzętu dla osoby starszej, która no powiedzmy ogarnie już technologię i dla niej nie będzie problemem to, aby się zapoznać z zegarkiem, no i przede wszystkim odciągnąć ją chociażby od takich zwykłych, tradycyjnych, domowych ciśnieniomierzy. Tutaj w tym zegarku będzie miała ten taki plus, że właściwie ciśnienie będzie mogła mierzyć sobie w każdej chwili. Zegarek dodatkowo ma świetną baterię do 7 dni przy takim nawet dość intensywnym użytkowaniu, natomiast jeżeli powiedzmy tych powiadomień, bo jak najbardziej jest to smart zegarek, tak więc wszelkiego rodzaju informacji o wiadomościach, połączeniach będziemy tutaj widzieli. Jeżeli tego zegarka nie będziemy obciążali aż tak mocno, to nawet do 2 tygodni jesteśmy w stanie z nim wytrzymać. Tak więc to jest świetny czas pracy i za to akurat tutaj bardzo, bardzo Huawei'a muszę pochwalić. Tak więc raz jeszcze powiem, jeżeli macie teraz akurat okazję obdarować powiedzmy jakąś osobę starszą, seniora, jeżeli macie takiego w rodzinie, który ma właśnie problem chociażby z ciśnieniem, z tym, że musi mierzyć to ciśnienie, tutaj ten zegarek zdecydowanie będzie świetną opcją na taki prezent i jak najbardziej go Wam raz jeszcze mogę szczerze polecić, bo naprawdę zarówno i pomiary, jakość wykonania i przede wszystkim możliwości tego zegarka są ogromne. No i przede wszystkim tutaj tak naprawdę mamy wszystko na jednym nadgarstku, nie musimy wyposażyć się w jakieś tam dodatkowe inne elementy typu na przykład gdzieś tam ciśnieniomierz w domu, który pewnie leży w różnych miejscach, a tutaj mamy wszystko w nadgarstku i oczywiście wszystkie te wyniki szybko synchronizują się do dedykowanej aplikacji na telefonie. Tak więc tyle jeżeli chodzi o ten materiał. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzu. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.